Witam wszystkich serdecznie. Marcin Mączyński, program Tacho Czas Pracy, firma SRW. Dzisiaj poruszymy temat związany z wpisem kraju przy przekroczeniu granicy oraz krajem rozpoczęcia i zakończenia na wykresówkach. Pakiet mobilności wprowadził wiele zmian w czasie pracy, a także w obsłudze tachografów. Jedną z tych zmian jest wpis kraju przy przekroczeniu granicy, wpis kraju, do którego wjeżdżamy. Dzisiaj ten wpis obowiązuje w sytuacji, kiedy posiadamy tachograf analogowy, czyli tak zwane tarczki, wykresówki, to wtedy musimy na granicy się zatrzymać lub na najbliższym miejscu postoju i wykonać wpis, symbol kraju, do którego właśnie wjeżdżamy. Ponadto na wykresówkach, na tarczkach, obok miejsca włożenia oraz wyciągnięcia musimy również wpisać symbol kraju. Czyli jeżeli rozpoczynamy w Katowicach, to obok wpisujemy PL, czyli Polska, a jeżeli kończymy na przykład we Wrocławiu, to również wpisujemy PL, czyli Polska. W przypadku tachografów cyfrowych wpisy przy przekroczeniu granicy będą obowiązywały dopiero od 2 lutego 2022 roku. A zatem dopiero w lutym 2022 rok wszyscy, którzy posiadają tachograf cyfrowy, będą musieli zatrzymywać się na granicy lub na najbliższym miejscu postoju i wykonać odpowiednie wpisy. Jak zaznaczyć to na wykresówce? Już Wam właśnie pokazuję i objaśniam.
Symbol kraju rozpoczęcia wpisujemy tuż obok miejsca włożenia wykresówki, symbol kraju zakończenia wpisujemy tuż obok miejsca zakończenia pracy, zakończenia wykresówki, jej wyciągnięcia. Natomiast na granicy, na najbliższym miejscu, bezpiecznym miejscu postoju, na granicy, po przekroczeniu granicy musimy wpisać symbol kraju, do którego wjeżdżamy. Polecam wpisać pełną nazwę, godzinę oraz symbol kraju.
Dziękuję, że jesteście z nami. Zapraszam na nasz kolejny odcinek. Zapraszam na naszą stronę www.srw.com.pl i do zobaczenia.